Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Cynk. Mam nadzieję, że macie dobre humory, a dzisiaj oczywiście obejrzymy sobie Konopskiego i zobaczmy, co on tam, coś się zmieniło na naszym polskim YouTube, jakie informacje nowe nam da. No i oczywiście, czy coś w ogóle powie na temat tego... Nie, nic nie powie. Ale Lil Masti szkodzi dziecku, no zobaczmy. Weźcie łapeczkę w górę i lecimy.
Urodziła i weszła na kompletnie Lil Masti ostatnio urodziła i weszła na kompletnie wyższe spektrum monetyzacji swojego dziecka.
A, czekajcie.
Dzisiaj pogadamy, jakie konsekwencje i niebezpieczeństwa się za tym ciągną.
Oho.
Dodatkowo MrBeast został oskarżony o zrujnowanie YouTube'a, brazylijski streamer został okradziony z kryptowalut na live i załamał się nerwowo, a na koniec były YouTuber znowu został przyłapany na próbie spotkania się z małoletnią.
Jak? To ostro.
Na start streścimy sobie ostatnią galę Fame MMA. Pierwsza walka skończyła się już w pierwszej rundzie zwycięstwem Marconia.
Nuda.
Mimo wygranej, Natan na wywiadzie po walce został wybuczany przez arenę.
Natan Marcoń!
No, nielubiany.
A hejter po raz drugi podczas walki włożył komuś palec w oko.
<laughs>
Drugą walkę wygrała Sheja, ale to była zdecydowanie najnudniejsza walka na całej gali, ponieważ mówiło się, że to będzie jedna z najlepszych i najciekawszych walk kobiet, a wszystkie rundy zostały dosłownie przeleżane i były po prostu nudne.
No to było chujowe.
Ale Sheja na Twitterze powiedziała, że tydzień przed złamała palca i dlatego unikała
Ała! Boże, widzieliście to? O, w piździet. A! To i tak szacun, że wyszła. Ze złamanym palcem wyjść? Brawo, nie?
złamała palca i dlatego unikała wymian. Następnie mieliśmy rewanżowy pojedynek Wrzoska oraz Szeligi.
Uuu, aż mnie ciary przeszły.
Walkę wygrał Marcin Wrzosek poprzez TKO. Wrzosek wyszedł do walki do całkiem ciekawej piosenki, gdzie mamy na przykład wers o zabraniu komuś żony.
<laughs>
A Szeliga został potężnie wybuczany przy wyjściu oraz przy wywiadzie po walce.
No nie dziwię się. Prawidłowo. W ogóle powinien zniknąć z netu.
Witam na wstępie, witam całą Tauron Arenę, cały Kraków.
Tak, tak.
W sumie było do przewidzenia. Następnie Filipek już w pierwszej rundzie wygrał z Fabiańskim, któremu po knockdownie stało się coś z kolanem i został wyniesiony z klatki na noszach. Nie wiem, czy jest osoba, która w ostatnim czasie pokazała się gorzej od Fabiańskiego w klatce. Na programach jest całkiem śmieszny i odklejony, ale jego walki to jest absolutna tragedia.
No aktor.
Dwa co-main eventy zakończyły się w drugiej rundzie, Księżniczka wygrał z Alberto przez TKO, a XAYOO z Franiem przez knockout.
Aktor, nie?
Rusiecki! Nie, wstanie, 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 na pewno wstanie. Wstań! Wstań!
Została również ogłoszona kolejna walka, czyli XAYOO versus Rafonix, co szczerze jest totalnym mismatchem.
Powiem wam szczerze, że nawet bardzo to nie wiem, co oni robią na tym YouTubie, dobra.
Wynik raczej znamy z góry i dziwię się, że nie została jeszcze ogarnięta walka Xaja z Disem albo jakimś naprawdę mocnym wyzwaniem. I największy zawód gali, czyli main event, strasznie nudna walka Tańculi oraz Ferrariego. Zapowiadali tam kalectwa i zabijanie się w klatce, a przez większość walki się badali i werdykt był na punkty. Teraz pogadamy o bolesnej stracie streamera, bo brazylijski twórca, czyli Fraternidade Crypto, prowadzący, jak to nazwa wskazuje, content kryptowalutowy, został okradziony na swoim własnym live'ie, kiedy przypadkowo pokazał klucze, które dawały dostęp do jego kryptoportfeli.
No.
Gdy zdał sobie sprawę z tego, co zrobił i chciał
O!
O, ja pierdolę. Ale mistake.
Przesłać pieniądze, żeby uniknąć kradzieży, to z jego konta zdążyło zniknąć aż 60 tysięcy dolarów, czyli jakieś 250 tysięcy złotych.
O Boże.
And it's gone.
Reakcja streamera była dość przykra, bo zalał
Ale powiem wam szczerze, znaczy ja się śmieję, ja się uśmiecham, <laughs> trochę jestem paskudnym człowiekiem, ale takie nieszczęścia troszkę mnie śmieszą, chociaż nie chcę, żeby mnie śmieszyły, ale mnie śmieszą. To powiem wam szczerze, że współczuję typowi. Ja pierdolę, o Jezu.
się łzami i przez paręnaście minut. Kurwa. <clears throat> Reakcja streamera była dość przykra, bo zalał się łzami i przez paręnaście minut przechodził załamanie nerwowe na streamie.
Chłopie, stracił, kurwa, o Jezu, stracił takie siano. Sam bym ryczał, dobra? Sam bym ryczał, chłopie, sam bym ryczał, ja współczuję ci, nie? No boż. Ale jaka menda go okradła, bez kitu, jaka szmira zasrana, bo, ale ludzie nie mają skrupułów.
Segundo a polícia agora,
No nie mają, kurwa, skrupułów, no.
acho que tinha umas 70 pessoas. Então foi uma delas, né?
Po jego załamaniu jeden ze złodziei stwierdził, że zwróci mu aż 50 tysięcy dolców. YouTuber powiedział, że gdy wrócił z komisariatu, to dostał wiadomość na Discordzie od jednego ze swoich widzów i połączyli się wtedy na rozmowę.
O.
Prawie powiedziałem mu, że nie mogę rozmawiać, bo mam przejebane, a złodziej odpowiedział, to ja tutaj przejebałem. Mówiąc to, przyznał się do kradzieży, po czym się rozłączył. Później streamer powiedział, nie będę ujawniał jego imienia, bo oddał mi pieniądze i nie mam powodu, żeby na niego nagadywać. Gość miał ogromnego
Kurwa, ale to powiem wam, moralniaka musiał dostać. Dostał moralniaka. Ale to porządnie, porządnie, że wiecie, popełnił błąd. Powiedział sorry, pewnie by go gryzło to totalnie, ja no, nie byłbym w stanie nikogo określić. Jak mam być szczery, ja nie byłbym w stanie nikogo określić, bo by mnie to potem, kurwa, dołowało przez x czasu, ale fajnie się zachował, ale i tak, ale to, czekaj, to zwrócił mu prawie wszystko.
farta, że chłop się zlitował i oddał mu chociaż te 50 tysięcy dolców.
No.
Pozostałe 10 tysięcy zostało ukradzione przez jakiegoś innego widza i policja prowadzi w tej sprawie śledztwo. Nie wiem w sumie, jak oni będą chcieli kogoś namierzyć na podstawie transakcji kryptowalut, ale może brazylijska policja ma jakieś supermoce.
10 tysięcy to jeszcze nic.
Dzisiejszym sponsorem jest Green Cola, która jest
Ale nie, powiem wam szczerze, że naprawdę, naprawdę spoko, nie? Fajnie się zachował, ale to patrzcie, jeden typ zajebał 50, drugi 10. To tak w sumie wyszło, ale zwrócił mu wszystko, ale to dobrze, to aż mi się miło zrobiło teraz.
zdrowszą alternatywą coli bez kalorii, którą wszyscy dobrze znamy.
Jednak niektórzy, jedna ta wiara w ludzi w ten, reklama niech leci, bo on na tym zarabia, niech zarabia.
Poza wodą, bąbelkami, naturalną kofeiną i aromatami ma zaledwie kilka składników, czyli karmel amoniakowo-siarczynowy, kwas winowy i jabłkowy i substancje słodzące, m.in.
I tak mu kradnę film, nie?
stevia. Tutaj dla porównania macie skład konkurencyjnej coli. Sam na początku byłem sceptycznie nastawiony do tej coli, ale patrząc na to, że jest zdrowszą alternatywą, to się przekonałem. Green Cola
Chłopie, smakuje jak gówno, piłem to. Co ty? A ja jestem...
Uwielbiam kolę, dobra? Uwielbiam kolę, chociaż nie powinienem jej pić, ale uwielbiam kolę. I to jest gówno. Znaczy w sensie smakuje jak gówno, ale jest zdrowsze.
Znajdziecie w Carrefourze, Intermarché oraz Auchan. Możecie ją też zamówić pod wasze drzwi online. Link macie w opisie i spróbujcie sobie ją sami.
Piłem to, badziestwo.
Teraz mam cotygodniowy segment programu, czyli kolejna drama MrBeasta.
Badziestwo.
Jacksepticeye to jeden z najpopularniejszych irlandzkich youtuberów, posiadający około 30 milionów subskrypcji. Prowadzi content gamingowy i jest swego rodzaju dinozaurem YouTube'a.
Ostro.
Ostatnio wystąpił na odcinku Tomiego Innit, gdzie poddał się badaniu wykrywaczem kłamstw i dostał pytanie, czy lubisz MrBeasta? Na które odpowiedział nie, a potem stwierdził, że MrBeast zrujnował YouTube'a.
Do you like Mr. Beast? No.
O cholera.
Do you think Mr. Beast ruined YouTube?
Yes, because it became more about views, money, and popularity than it did about having fun.
Jack stwierdził, że gdyby Beast faktycznie bawił się przy nagrywaniu swoich odcinków, to byłyby one dłuższe i rzeczywiście widzielibyśmy tę zabawę.
No.
You think he had fun riding on
On leci na hajs, ale to wiecie, no robi to coś, co się sprzedaje, jakby to jest normalne
yachts?
If he
na YouTubie.
Building wells in Africa? I don't know.
had fun doing those videos, they'd be longer.
Jego wypowiedź poleciała wiralem na Twitterze i szybko doczekaliśmy się odpowiedzi Jimmy'ego. Czyli zrujnowałem YouTube'a, ponieważ nie kupiłem sobie willi i sportowych samochodów, a zamiast tego zainwestowałem moje pieniądze w robienie kontentu skupionego na robieniu dobrych rzeczy i inspirowanie dzieci do pomagania ludziom. Myślisz, że
Nie no, akurat tutaj muszę mu przyznać, bo nieważne co chciał, no poleciał podrobienie hajsów, ale bardzo dużo też przeznacza, więc jakby on powinien być przykładem dla innych youtuberów, no bo jak, no co, ile on zrobił dobrego, naprawdę ile on dobrego zrobił. No kurwa, rozdawał pieniądze dla ludzi biednych, rozdawał dla dzieci, tak? Wiem, że zrobił kilka operacji, znaczy nie on, tylko przeznaczył pieniądze na kilka operacji dla swoich widzów, żeby na przykład zwrócili wzrok. No to jest, powiem wam szczerze, żeby tacy youtubery byli, którzy zarabiają kokosy, to świat byłby lepszy.
poświęciłbym temu każdą godzinę od 14 lat, gdybym się dobrze nie bawił? To, co powiedział, było kompletnie pozbawione szacunku i oczywiście mógłbym dużo powiedzieć o jego kontencie, ale wolę zachować się doroślej. W odpowiedzi na jego tweeta sporo ludzi zauważyło, że jakoś tydzień temu wstawił wpis, w którym ujawnił, że często nagrywki sprawiają, że mentalnie umiera i przyciska samego siebie do maksimum, aby tworzyć filmy. Rzeczywiście nie brzmi to, jakby miał jakiś fan z tych odcinków.
It's freaking miserable.
No nie ma, no.
I'm gonna puke.
Jednak w większości ludzie stoją za Jimmym. On nie zrujnował
Znaczy, czy on zrujnował YouTube'a, no. Też zmienił podejście do YouTube'a. Wcześniej głównie takie gry były właśnie, to było najpopularniejsze. On po prostu wyznacza nowe trendy w YouTubie, wyznacza tak naprawdę nowe możliwości filmów i tak dalej, ale też nie można mu odmówić, on przecież tyle dobrego zrobił dla swoich widzów. I nie tylko dla swoich widzów tak naprawdę.
YouTube'a, tylko podniósł wyżej poziom. Jack nie ma racji, spędził całą swoją karierę na wrzucaniu dwóch let's play dziennie.
No, dokładnie.
Nie wrzucasz tak odcinków, jak nie chcesz dużo zarobić, bądźmy szczerzy, i chłopie, wstawiasz let's playe, nie jest to szczyt twórczości. Jimmy zdominował YouTube'a tak jak nikt inny wcześniej, robi więcej dla platformy i legitymizuje YouTuberów.
I don't understand this. People watch the videos, so what's the problem?
No.
After you reach a certain level of success, it becomes popular to hate you.
I na tym się skończyła ta sprzeczka, bo w mniej niż 24 godziny panowie sobie to wyjaśnili. Ale i tak cała ta sytuacja wyglądała jak taki dupościsk dinozaura do Młodszego kolegi z branży, który radzi sobie 10 razy lepiej. W zeszłym roku mówiłem wam w newsach o youtuberze EDP445.
A, dobry przykład, dobry przykład.
Gość był gigantycznym youtuberem i miał ponad 2 miliony subskrypcji, ale został złapany przez zagranicznych łowców pedofilii, jak próbował się ustawić z 13-letnią dziewczynką.
Initiated conversation with a 13-year-old knowing she was 13, yes or no?
Correct.
Cała afera jest nazywana incydentem babeczkowym, bo chłop się tłumaczył, że chciał tylko z tą dziewczynką zrobić babeczki.
Well, I was actually coming out here to pick up a cupcake <laughs> and then go back home.
Ale mimo stracenia kariery, to od kwestii prawnej tamta akcja była wykonana beznadziejnie, bo m.in. EDP pisał z wabikiem, a nie prawdziwą 13-latką. Gość nigdzie nie mógł znaleźć pracy, bo jak ktoś go rozpoznawał, to zgłaszali to do pracodawcy, który go zwalniał. Jak ktoś dowiadywał się, gdzie mieszka, to kontaktowali się z zarządcą budynku, aby go eksmitować. EDP był już tak spłukany, że nawet sprzedawał swoje przyciski YouTube'a i nieudolnie przez miesiące próbował się tłumaczyć, wracać na różne platformy, ale wszędzie był banowany i raz nawet zaczął połowicznie przepraszać za cały incydent babeczkowy.
I want to take full responsibility for my actions.
I to chyba powinna być czerwona flaga dla tego typa, żeby nigdy więcej nie dotykać komunikatorów, social mediów, kontaktować się z młodymi, bo miał ogromnego farta, że za pierwszym razem uszło mu to na sucho. A ten web dał się znowu złapać na wideo w 4K, tym razem przez ogromnego youtubera i wcale nie był to wabik, tylko prawdziwa 15-letnia widzka Gidona. W Ameryce w większości stanów m.in. wiek zgody to 16 lat, a w reszcie stanów to 17 i 18. I spotykanie się, wysyłanie dick pików do 15-latek jest tam prawnie postrzegane jako pedofilia.
Europa 14 dość, no.
Widzka była z Discorda Gideona, bo youtuber najpierw chciał ustawić się na wywiad z EDP, ale ten chciał za to pieniądze, na co Gideon się nie zgodził, ale został na jego Discordzie i zaczął pisać do 15-letniej Kylie, która krótko w swoim odcinku opisała, co EDP jej wysyłał i co chciał robić.
He messaged me first and I told him my age and he didn't block me. He had a fetish of being with a quote, young emo girl like me.
Kiedy finalnie miało dojść do spotkania, to na miejscu pojawił się Gideon przebrany w babeczkę razem z innym youtuberem od łapania fanatyków dzieci. No i skonfrontowali EDP.
I want to know what this picture is of you with the makeup on. Do you recall this picture, Brian? Like, what in the actual fuck is this?
Gość jeszcze niedawno mówił w przeprosinach, że się zmienił, poszedł na terapię i chce odbudować swoją karierę. Odpieprzył jeszcze <laughs> większy syf.
Jakby... Nie, no brak mi słów do takich ludzi po prostu. Brak mi słów.
Co jest jeszcze śmieszniejsze, to Gideon potem zbejtował EDP, żeby się połączyć na Discordzie i udawał jego fana, po to, żeby go wyśmiać.
What do you do with that hate?
I mean, me personally.
He eats cupcakes. That's what he does. What's up, Brian? Yeah! Remember me?
Po tej akcji EDP trafi do więzienia, bo nie pisał z wabikiem, a prawdziwą piętnastką. Wysłał jej swoje nudesy i ustawił się na mimo że na początku został poinformowany o jej wieku.
You're wondering what his dick pics look like? It was like this big.
Co ciekawe, to sytuacja miała miejsce półtora miesiąca temu, ale Gideon nie publikował z tego materiałów, żeby najpierw zajęła się tym policja, a dopiero później dowiedzieli się ludzie.
<laughs>
2023 to zdecydowanie rok ciąż influencerek. Jedną z nich była Lil Masti, która
Ale powiem wam szczerze, aż mi brak słów na takich ludzi.
Brak mi słów po prostu. Brak mi słów. Kretynie jebani.
Się ludzie. 2023 to zdecydowanie rok ciąż influencerek. Jedną z nich była Lil Masti, która szybko ogłosiła swoją ciążę przed internetowym światem.
No, sporowo to, rzeczywiście. Ja wam powiem szczerze, że tutaj troszkę mi się wydawało to udawane, bo wiecie dlaczego? Znaczy tutaj już widzę, że to jest udawane, bo mi się wydaje, że to jest udawane. Ona patrzy prosto do kamery. Ja nie umiem uwierzyć, jak ktoś patrzy prosto do kamery i płacze, nie? Tak robią aktorzy. No, jakby nie czuję, żeby ona mówiła to prawdziwie, nie?
W sensie ogłosiła
Jakby odczuwała, ale no wiadomo, że się cieszyła, ale jakoś mi tak...
i srała, i srała, i srała, i srała
Ale ja wam powiem szczerze, że jakby mnie to nie dziwi. Po pierwsze, ona jeszcze na tym zarabia, więc ma jakiś tam ten. Tylko mi na przykład nie przeszkadzają to, że ludzie się tam chwalą dziećmi i tak dalej. Co oczywiście wiadomo, że przesadzają w pewnych momentach. Moja siostra na przykład przesadza strasznie. Co chwilę mi wysyła po prostu swoją malutką. Słodka, super dzieciak. Lubię sobie popatrzeć na nią, jak ona tam tego. No ale ile kurwa można? No jakby... Może dlatego, że ja nie mam własnego dziecka i jakbym miał własne dziecko, to może też bym wysyłał jak popierdoleniec, a chociaż wątpię szczerze. Ona jest jeszcze influencerką, wszystko to udokumentowuje, ale też zauważmy, że są ludzie, którzy to oglądają. Ona ma gigantyczne wyświetlenia na tym, jest na to popyt. Tylko ja na przykład uważam, że jak już chcesz robić taki content, że idziesz pod to dziecko i pokazujesz tamtego, to fajnie by było, jakby nie pokazywało się po prostu twarzyczki tego dziecka. Jakby, żeby nie było twarzy dziecka. Można pokazywać, tak, jest na anglojęzycznych kanały, gdzie po prostu masz tylko dziecko, gdzie ojcowie na przykład pokazują, jak wychowują samodzielnie dziecko, albo jak matki wychowują same, albo ogólnie jak wychowuje się dziecko, ale nie pokazują po prostu twarzyczki. Zawsze jest dziecko tak, w ten sposób, żeby twarzyczka była tu, zawsze jest tak zrobione, żeby nie było widać i tak dalej, i tak dalej, albo po prostu zamazana twarz, gdy nie mogą nic zrobić, żeby nie było widać twarzy. Więc na taki content i wtedy to jest jakoś inaczej. Ja uważam, że dziecko powinno mieć prawo do tej prywatności swojej. Okej, pokazujesz, jak tam sobie radzisz ty, jako ten influencer, ludzie są ciekawi, okej, fajnie się ogląda, no ale kurwa dziecka nie pokazuj. Dziecko będzie starsze, będzie samo rozumieć pewne sprawy i wtedy czy będzie chciało być influencerem, czy nie będzie chciało być influencerem, samo sobie wybierze, żeby też nie było tak, że raptownie w szkole zaczynają ją tam gnębić, bądź się wyśmiewać, albo po prostu błagać o to, o znajomość, albo po prostu fałszywe dzieciaki do niej się przylgną i tak dalej, więc jakby powinno się na to uważać moim zdaniem. To jest najważniejsze.
przez miesiące postami ciążowymi. Dostaliśmy jej reakcję na ciążę.
To jest udawane.
Reakcję, kurwa, starego na ciążę, reakcję babci, reakcję siostry.
Ja, kurwa, normalnie.
I co ciekawe, to dużo z tych postów było jeszcze sponsorowanych, więc mamy książkowy przykład commercial sharentingu, o którego konsekwencjach dokładnie powiem wam za chwilę. Przez to, że ogłosiło to tak szybko i cały jej content na YouTubie oraz na Instagramie zaczął się opierać na tej ciąży.
No ale zobaczcie, jakie liczby, widzieliście? 100, 200. Tak? Pokaż jeszcze raz.
Ogłosiło to tak szybko i cały jej content na YouTubie oraz na Instagramie
No, 160, 140, 50, 230, 100, 200, 100 przeszło.
zaczął się opierać
No ludzie, to jest...
na tej ciąży, to spowodowało to liczne memy o tym, że masterka jest w niej już od kilku lat.
No co, zarabia na tym.
Ostatnio nareszcie po 4 latach doszło do porodu i Lil Masti natychmiastowo zaczęła wstawiać zdjęcia tego dziecka, nagrania. Pojawiły się też współprace, w tym te nieoznaczone. Mogliśmy się dowiedzieć, że na przykład w pierwszą noc nie spali do czwartej i Jarunia ma duży problem z kupką.
No trochę, powiem wam szczerze, ja myślałem, że ona tylko robi zdjęcia i po prostu jakieś tam filmiki, ale tu już jest <laughs> troszkę, że tak powiem, przesada, nie?
Już widzę, jak Arunia pójdzie do szkoły i będzie dostawać mądrusie komentarze od rówieśników, czy na przykład już spokojnie może się wysrać, bo mamusia mówiła, że ma z tym problem. W internecie nic nie ginie, a potem taka ekspozycja do milionowej publiki może się negatywnie odbić na zdrowiu psychicznym dziecka.
No to akurat fakt.
To będzie roller coaster, kurwa, w życiu.
Bo niemowlak nie może zbytnio powiedzieć, że
No mama, ja bym w sumie nie chciała się w ten internet bawić, bo.
chce zostać lekarzem czy cokolwiek. Szczególnie patrząc na mocno kontrowersyjną przeszłość pani Lil Masti, kiedy działała pod ksywką Sexmasterka i wrzucała te cringe'owe filmiki o dildosach oraz sprzedawała
Uch, jakby pamiętam już z tamtych czasów.
swoje soft za SMS-y.
Będę szła na smyczy w białym lateksie.
Tego się nie wymaże z pamięci ludzi i to dziecko będzie po prostu za to wyśmiewane. Też z tego, co mówiła Masti w
Znaczy, no mówię, no nie powinni pokazywać twarzy tego dziecka pod żadnym pozorem. No i nie nagrywać aż tak. Ja rozumiem vlogi, gdzie pokazujesz, o tu jest ciężko, tam jest ciężko, ale kurwa, bez przesady co chwilę.
ostatnich wywiadach, to wstydzi się swojej przeszłości i ją próbuje kasować z internetu, ale w internecie nic nie ginie, szczególnie jak zbudowało się na tym swój wizerunek.
Tak. Uważaj, bo kurwa zlikwidujesz, jak ty właśnie dosłownie, tak jak powiedział Konop, tak? Zbudowałaś na tym całą swoją karierę. Zbudowałaś karierę na tym, że napaleni chłopcy cię subskrybowali. Bo taka jest prawda.
Wiadomo, poród dla rodziców to moment warty uwiecznienia, ale serio, jak nie jest się influencerką czy jakąś osobą znaną, nikogo to nie obchodzi, każdy ma to w dupie. Nie wrzucaj swojego dziecka w internet, bo niesie to za sobą poważne konsekwencje. Wyobraź sobie, że zdjęcia i nagrania twojego dziecka interesują również grupy pedofilii, które wykorzystują social mediowe algorytmy czy hasztagi polecające im taki dziecięcy content. Były nawet przypadki, jak rodzic udostępnił zdjęcie dziecka po to, żeby potem to samo przerobione zdjęcie latało na stronie dla pedofilii. Oprócz tego ktoś może podkraść zdjęcie twojego dziecka i wrzucić je jako swoje, wykorzystać do jakiejś reklamy. Jak mówimy o reklamach? Lil Masti podczas ciąży wstawiała multum sponsorowanych relacji, zdjęć i filmów na kanał YouTube, monetyzując tę ciążę.
Masakra. Ajajaj.
Współpracę z
No co, zaczęła zarabiać, no. Nie ma pomysłów na siebie, to zarabia na dziecku. No ale to też wychodzi na to, że w chuj ludzi interesuje po prostu. Jakby ich nie interesowało, to by tego nie robiła, by musiała wymyślić coś innego. Ale ludzi to interesuje, więc ma wyjebane.
Są z produktami, ze szpitalem, z fotografami. Ostatnio nie oznaczyła deala, jak jakiś ziomek przyszedł zbadać jej dziecko i 5 razy go tagowała na stories na milionowym Instagramie.
Fantastyczny ortopeda, który na co dzień pracuje w Zjednoczonych Emiratach Arabskich.
W filmie Pokoik naszej córeczki ma współpracę z firmą, która zajmuje się robieniem mebli i aranżacjami pokoju. I przypadek masterki został szeroko skomentowany na Twitterze. Musiałam wejść na Instagrama masterki i zobaczyć jej story na własne oczy, bo nie mogłam uwierzyć w to, co kumpela mi napisała. Przy okazji weszłam na wyróżnione relacje i jak zobaczyłam ilość zdjęć tego dziecka, to zamarłam. To dziecko jest na świecie tylko tydzień. Dla mnie najbardziej chore jest to, że ona nagrywała, jak w nocy uspokaja ją to dziecko.
Mhm.
Ja rozumiem i w pełni szanuję, że mówi o tym, jak to wygląda, ale po co komu filmy z uspokajania dziecka w środku nocy? Już jej współczuję. Weszłam na te
Znaczy ja vlog jakiś i po prostu powiedzieć, o kurczę, udało mi się uśpić, no była masakra, 2 godziny spędziłam i bla, bla, bla. I jedziesz dalej, tak? Jakaś sekwencja, coś tam pokazać, jakieś jedzonko, może coś fajnego, jakiś przepis na jakiś tam dla dziecka, co prawda ona jest jeszcze za malutkie, jeszcze mleczko ten, ale później, mówię już w późniejszym etapie, tak? Jakiś tam przepis, na jakąś papkę, coś tego, srego, srego, jakieś te... Takie vlogi, fajne, spoko, nie? Mówisz, o Boże, nie wyspałem się tu, tu, sru, sru, dziecko to jest naprawdę przekichane sprawa i tak dalej. Możesz pomóc dla jakichś tam młodych matek, na przykład ojców, którzy nie wiedzą, nie wiem, jak działają pampersy, pokazać, że tu, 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 potem zawijasz tak, tak i tak, nie na swoim dziecku, no bez przesady, tylko ogólnie tak o, jakby takie kontenty są spoko, nie? Uczą po prostu, ale takie coś to już jest ostra przesada, jakby ostra przesada, naprawdę.
relacje aktualne, co tam się odkurza, już dwie współprace, nie wierzę. Kuję żelazo póki gorące, dla mnie to chore, ale dla nich to zupełnie normalne, bo zamiast mózgu mają w głowie przeliczenie pieniędzy. Ciekawe, czy mała zdążyła już podpisać umowę o pracę, bo szykują się jej pracowite lata jako model marketingowy. To, ile ona publikuje na temat tego dziecka w internecie, jest nienormalne i zdecydowanie ktoś z jej otoczenia powinien ją uświadomić, że to nie jest w porządku.
No w sumie ciekawe, będziesz musiała podatki płacić.
Co ciekawe, to w porównaniu do Twittera odbiór pod jej filmami jest całkiem pozytywny. Pod postami na Instagramie też górują pozytywy i
No bo ludzie najwyraźniej chcą tego oglądać, no chcą ludzie.
widzimy tutaj jednak tą różnicę publiki. Na Twitterze mamy w większości młode osoby takie jak ja, których nie obchodzi jakieś dziecko i raczej postrzegamy to jako lecenie po zasięgi i pieniądze na mocno osobistej i prywatnej sprawie.
No.
Ale istnieje publika, którą bardzo mogą obchodzić takie tematy, przeżycia, problemy i jak sobie z nimi radzić. Osobiście uważam, że
No mówię, ale to niech będzie rozsądnie zrobione. Bo to mogłoby być rozsądnie zrobione. Pokazywałaby naprawdę trudne te rzeczy, które można sobie, wiecie, no z dzieckiem jest, różne trudności się ma. Mogłaby pokazywać, jak sobie z nimi radzić. Mogłaby pokazywać różne fajne life hacki, które ona sama znalazła, albo po prostu Nauczyła się, to by było ciekawe zrobić jakieś fajne vlogi i tak dalej, a tutaj to leci ostro po prostu hajs.
Przesadza z ilością tych publikacji i mimo, że teraz ma z tego profity w postaci zasięgów i pieniędzy, to dziecko w przyszłości może na tym ucierpieć. Pod filmami na temat sharentingu mamy nawet dzieci, które były dosyć często udostępniane przez swoich rodziców i na przykład piszą: miałam nieprzyjemność być dzieckiem, którego matka dzieliła się życiem prywatnym na blogu. Mimo wszystko w okresie dojrzewania zaczęłam przestrzegać działania mamy negatywnie, tak jakby mama zabierała jakąś część mnie, miała za dużą władzę. To ona decydowała, co opisuje i w jaki sposób i w efekcie miała wpływ, jak inni mnie postrzegają. Współczuję dzieciom, które będą musiały zmagać się z większą popularnością i kreowaniem ich wizerunku przez rodziców. I tak naprawdę to
Nie no, ogólnie dlatego ja bym osobiście po prostu nie dokumentował dziecka ani twarzy, ani z tych rzeczy. Raczej bym sobie opowiadał, jakie trudności, jakieś te, chociaż osobiście to raczej nie. No bo mnie samego nie interesują zbytnio takie vlogi. Może gdybym miał dziecko, to może by mnie zainteresowały. Nie wiem, powiem wam szczerze, nie wiem, musiałbym może mieć dziecko, nie? Ale ja wiem na przykład, no, ja wiem po swojej po prostu siostrze, że jej odwala i wysyła mi co chwilę zdjęcia i filmy z dziecka.
w Polsce
Fajnie się ogląda, ale ile można, tak?
nie mamy jeszcze takiej patologii, bo za granicą było już kilka afer dotyczących dosłownego wykorzystywania czy prześladowania własnych dzieci przez rodziców, by na nich po prostu zarabiać pitos.
No Boże, to jest tragedia.
Ostatnio taka mądrusia mamusia z tatusiem, którzy prowadzili rodzinny kanał, który ma 2,2 miliona subów, zostali aresztowani z 6 zarzutami o znęcanie się nad swoimi dziećmi. Czasami nawet ta matka wrzucała
Bo przesadzają, bo kurwa im się później robić nie chce, pajacom zasranym. Pracować im się kurwa nie chce. Dzieciaka zmuszają do tego, żeby robić filmy, bo ludzie oglądają i oni mają z tego hajs, a potem otrzymuje to dziecko rodziców. Chore po prostu, popierdoliło mi się w głowach.
filmy na swój kanał, jak głodzi swoje dzieci za karę, a teraz grozi im za to wszystko do kilku lat więzienia.
And my kids are literally starving. I hesitate to say this because it's going to sound like I'm like a mean barbarian.
Raczej takich obrazków w Polsce nie zobaczymy, chociaż mam nadzieję, bo to pewnie jest bardzo wygodna maszynka do robienia pieniędzy.
Co ty kurwa, daj spokój, poczekaj.
A jestem ciekaw, jak wy na to wszystko patrzycie. Sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji.
Jakby powiem wam szczerze,
Mamy
co ja mogę wam powiedzieć? To jakby, jeśli chodzi o dzieci, to tutaj Lil Masti moim zdaniem przesadza, Seksmasterka, nagle Lil Masti się zmieniło bez kitu. To powiem wam szczerze, mocna przesada. Z tym pedofilem to w sumie to ja nawet nie chcę mi się nawet gadać na takie tematy, jebać go. A jeżeli chodzi o resztę, spoko materiał, Konop, oczywiście łapeczkę zostawiłem. To tyle ode mnie. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za słuchanie i mam nadzieję, że do następnego.